Rozkład prawdopodobieństwa dla rzutu czworościenną kostką przedstawia się następująco. Dla jeden tak, dla dwa tak, czyli największe prawdopodobieństwo jest wylosowania dwójki, czwórka jest duża, jedynka duża, no i trójka najmniejsza. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia losowego polegającego na wylosowaniu nieparzystej liczby oczek. I teraz e, jeszcze chciałem wytłumaczyć w ogóle, jak to się dzieje, że może być e, różne prawdopodobieństwo na kostce. Wyobraźmy sobie kostkę, która została źle wyprodukowana i jedna jej część jest cięższa, inna lżejsza, albo nierówna, albo łamana. Zatem przy rzucie dan, dana liczba oczek będzie wypadać częściej lub rzadziej w zależności od tego, która z tych części, która ze stron kostki jest uszkodzona czy przeciążona. W ten, w ten sposób można sobie wyjaśnić bardzo łatwo ten rozkład prawdopodobieństwa. No ale już nie rozpatrując, jak to się stało, że jest taki rozkład, spróbujmy rozwiązać zadanie. Nas interesuje wylosowanie nieparzystej liczby oczek. Zwróćmy uwagę, że nieparzysta jest jedynka, trójeczka. Zatem w sumie wystarczy dodać tylko te prawdopodobieństwo, czyli prawdopodobieństwo od naszego zdarzenia A to jest równe jedna piąta plus jedna piętnasta. Tutaj sprowadzamy do wspólnego mianownika piętnaście. Tu nam się zrobi trzy wtedy, czyli cztery piętnaste. No i to jest koniec tego zadania.